A dla mój Empik aż trzydzieści procent. Empik. Wszystkie pasje, zajawki i koniki.
Już dwudziestego czwartego marca zostaj skiturowym mistrzem Kotelnicy Białczańskiej. Weź udział w pierwszej edycji Kotelnica Ski Tour Challenge i zdobądź wspaniałe nagrody.
Prosto?
Zapraszamy profesjonalistów i amatorów, dorosłych i dzieci. Zapisy i informacje na w w w kropka bielka tatrzańska kropka p l. Masz zapchany filtr D P F lub F A P? Nie wycinaj. Odwiedź EcoSerwis D P F, a naprawimy go dla Ciebie taniej. Korzystamy tylko z ekologicznych maszyn, a regeneracja przeprowadzona w naszej firmie nie narusza wkładu filtra. Zadbaj o swoje auto i środowisko za jednym zamachem. EcoSerwis D P F. Naprawimy Twoje auto już od pięciuset dziewięćdziesięciu złotych. Dajemy pisemne gwarancje. Rabka Zdrój, Zakopiańska dwadzieścia dwa. Telefon pięćset siedemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt dziewięć dwieście dwadzieścia dwa. w w w kropka ecoserwis d p f kropka p l.
Mm, czujesz? A, ja już ją czuję. Wiosna, słońce, zieleń i najnowsze wiosenne kolekcje odzieży i obuwia znanych i cenionych marek w salonie Niko. W Niko zaczęła się już wiosna. Najnowsze kolekcje renomowanych marek są już w Niko. Przyjdź, a na pewno wybierzesz coś dla siebie. Niko, salon odzieży.
A za wszystko zapłacił tata Jacek.
Kochanie, ja też chcę nowy rower.
Na szczęście w salonie motoryzacyjnym Bike Moto ceny są super atrakcyjne, a raty zupełnie darmowe. Jacek nie musi się niczym martwić. Bike Moto to ogromny wybór rowerów, skuterów, części, akcesoriów, obuwia oraz odzieży sportowej.
Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Szaflarska sto siedemdziesiąt dwa. Zadzwoń osiemnaście pięć.
Salon meblowy Black, salon meblowy Black, salon meblowy Black przy Zamkowej czterdzieści dwa. To największa ekspozycja mebli w regionie. Wysoka jakość, duży wybór, w tym ekskluzywne meble drewniane Mebin, Krysiak i Danvex. Uwaga, wiosna! Teraz w specjalnej promocji wymarzone kuchnie na wymiar z bezpłatnym pomiarem u klienta i profesjonalnym doradztwem gratis. Salon meblowy Black Red White w Suchej Beskidzkiej przy Zamkowej czterdzieści dwa. Przyjdź i zobacz swoją nową kuchnię.
Reklama.
Radio Plus Podhale. Radio Plus Podhale.
Wyciek groźnych substancji z pralni chemicznej przyczyną ewakuacji galerii handlowej w Gorzowie. Podtruły się trzy pracownice. TOPR sprawdziło, że nie ma ludzi pod lawiną, która zeszła na szlak pod Rysami. Piotr Żyła trzeci po pierwszej serii lotów w słoweńskiej Planicy.
Jest szesnasta, Marcin Bartnik, trzy osoby ranne, w tym jedna ciężko i ewakuacja w galerii handlowej w Gorzowie. To efekt wycieku substancji chemicznych z pralni. Najpierw mówiono o wybuchu, ale po ustaleniach strażaków okazało się, że doszło do rozszczelnienia pojemnika. Trzy pracownice pralni zatruły się toksycznymi oparami. Kobieta w najcięższym stanie zostanie przewieziona do szpitala w Poznaniu. Pozostałe dwie są pod obserwacją w Gorzowie. Skarżyły się na zawroty głowy. Kazano nam szybko opuścić galerię, mówią świadkowie. W sumie ewakuowano pół tysiąca klientów i pracowników.
Zaczął alarm wyć. Pan przez mikrofon mówił, że proszę opuścić galerię. I tak naprawdę tyle.
Wszyscy chodzili sobie po zakupach, jedli. No i nagle zadzwoniły syreny, kazali nam wyjść. Szybko, szybko i nie wiedzieliśmy, o co chodzi, więc trzeba było się ewakuować.
Ludzie bez jakiejś tam większej paniki wydostali się na zewnątrz. Tym bardziej, że była informacja, że proszę spokojnie udać się do miejsc ewakuacji.
Trwa ustalenie, jaka substancja chemiczna wyciekła. W galerii handlowej sprawdzany jest stan techniczny pomieszczenia. Do godziny osiemnastej obiekt będzie, obiekt będzie zamknięty.